W czerwcu w Bielsku-Białej będzie filmowo, bajkowo i kolorowo.
Kultowe kreskówki Studia Filmów Rysunkowych w Bielsku Białej i nie tylko oraz inne atrakcje jak happening teatralny czy korowód bajkowych postaci, a także konkursy z nagrodami. To wszystko już od 7 do 9 czerwca w ramach Festiwalu Filmów dla Dzieci Bielsko-Biała Bajkowe Miasto. Organizatorem festiwalu jest Towarzystwo Przyjaciół Bielska Białej i Podbeskidzia.
Bielsko-Biała naprawdę jest bajkowym miastem. Tu się urodziły najpiękniejsze bajki, można powiedzieć, że europejskie, a nawet światowe, bo Bolek i Lolek, Reksio jest znany na całym świecie. Także fantastycznie właśnie, że w naszym mieście udało się zorganizować festiwal filmów dla dzieci. Będzie on w tym roku oparty przede wszystkim o dorobek Bielskiego Studia Filmów Rysunkowych, ale będą także inne filmy i myślę, że dobrze byłoby, żeby dzieci, rodzice przyszli na Stary Rynek, ale także i na Złote Łany, także do Wapienicy i na Osiedle Karpackie, bo w tym roku festiwal będzie się odbywał w czterech miejscach, a zaczynamy od Starego Rynku.
Zapraszamy 7 czerwca na rynek, na inaugurację festiwalu i od godziny 9 do 13 będzie się dużo działo, ponieważ wszystko rozpoczniemy korowodem przygotowanym przez uczniów szkoły numer 2, którzy wszyscy przebiorą się za bajkowe postacie i przemaszerują z placu Lutra na rynek. Tam zajmą miejsca na widowni i następnie zobaczą taki program przygotowany przez zresztą ich kolegów również, program taki taneczno-muzyczny, oparty o filmy ze Studia Filmów Rysunkowych i oczywiście przede wszystkim same filmy. Na początek takie hity jak Bolek i Lolek, Reksio, ale także Porwanie Baltazara Gąbki oraz Podróże kapitana Clippera, czyli i takie bardziej znane, i mniej znane produkcje, które chcielibyśmy przypomnieć i pokazać temu najmłodszemu pokoleniu. Ale będą również produkcje ze Studia Filmów Animowanych w Poznaniu oraz Studia Semafor. I zwłaszcza tutaj atrakcją będzie film Piotruś i Wilk, który kilka lat temu otrzymał Oscara za animację i był współprodukowany właśnie przez Semafora. Natomiast ze studia w Poznaniu będziemy emitować serię Baśnie Polskie, również bardzo atrakcyjna seria pokazująca znane i mniej znane legendy polskie. Te projekcje połączone będą także z pięknym happeningiem teatralnym w wykonaniu aktorów Teatru Banialuka, a także z programem przygotowanym przez młodzież Centrum Wychowania Estetycznego. A oto maskotka naszego festiwalu, Bocian. Bocian pomacha teraz skrzydłami, tak? Ponieważ w logotypie festiwalu jest właśnie taki bardzo sympatyczny bociek, więc teraz Bociek zaprosi na festiwal.
Zapraszamy na festiwal filmów dla dzieci Bielsko-Biała Bajkowe Miasto. Będzie bajkowo, kolorowo i filmowo.
Organizatorzy zapraszają dzieci, rodziców, dziadków, czyli całe rodziny. Wstęp na wszystkie projekcje wolny. Szczegółowy program festiwalu znajdziecie na stronie www.bajkowemiasto.pl.